Witam Was w swoim mieszkaniu na Jana Sawy pięć przez piętnaście. Nazywam się Dominika i dwudziestego ósmego maja, w czwartek o godzinie dziewiętnastej organizuję w swoim mieszkaniu wraz ze swoimi współlokatorkami spotkanie Miasta Poezji w ramach festiwalu organizowanego w Lublinie. Chciałabym Was zaprosić na taki specyficzny wieczór, w którym będziecie mogli przeczytać wiersze, które same, sami przyniesiecie. Przygotujemy specjalne pudło, do którego będzie można je wrzucić. Pojawią się tam wiersze, mam nadzieję, znanych klasyków, ale także proza współczesna i poezja, która być może w jakiś sposób Was inspiruje i określa. Mam nadzieję, że będzie to dla Was też fajna okazja do zobaczenia, jak się w poezji mieszka, bo sformułowaliśmy taki projekt, w którym będzie można wejść do mieszkania i obejrzeć różne miejsca, w których będą wisiały wiersze odnoszące się do balkonu, do lustra, do szafy i być może wtedy odkryjecie te wiersze w jakiś specyficzny dla Was sposób. Sformułujemy, mam nadzieję, także przemyślaną ścianę i na tej ścianie będzie można zapisać własne myśli albo refleksję, albo jakiś cytat, który szczególnie Wam się spodoba. Zdecydowałam się na udostępnienie swojego mieszkania właściwie z tego względu, że z poezją spotykamy się bardzo rzadko. Większość ludzi, mam wrażenie, że się nawet poezji boi. Gdzieś tam w przestrzeni szkoły spotyka się z nią, staje się ona dla nas często niezrozumiała, a tak naprawdę nie staramy się jej poznać, a jest to fajna część życia literackiego, w, w której jakby możemy pokazać, jakie są naprawdę nasze rozmowy. I to jest jakby czas, Miasto Poezji, ten festiwal, to jest czas powrócenia do tego, co jest tak naprawdę dla nas ważne i co jest właściwe człowiekowi, do słowa, bo słowo jest elementem, który towarzyszy nam od dziecka. Na takie spotkanie właśnie do swojego mieszkania Was zapraszam. Wszystkich tych, którzy chcą spotkać się, którzy chcą pomyśleć, którzy chcą poczytać albo nawet posłuchać. Do zobaczenia.